Siemaneczko, yo, siemanko. Dziś pokażemy wam huśtawkę z Minecrafta.
Pana wszystko trzyma, proszę. Oj, trzeba nową linę kupić tu.
Proszę Państwa, to nowoczesny super hamak. Model 2000 Dino Box. W RFN-ie we wczesnych latach 80. Za marki.
Taka model. Prosto z supermarketu spożywczego. Teraz już dobrze nagrywasz?
Oczywiście, no już zacząłem. Uuu. Duże, naprawdę duże. Ale jak tu tam powiesić?
A szkoda niebezpieczne. Elo.
Trzymasz.
Mili Państwo, to jakąś chyba trzeba.
To jest jakoś wysoko, wiecie?
Na razie nie mamy. Husa łańcuch nowy.
Totalnie.
A już tam łańcuch jeszcze tutaj. No się tak
Stara huśtawka została wymieniona
Nie da się.
delikatnie zrobić folklor tam.
na to. Yeah.
To wtedy się nie będzie.
Łapki w górę! Lajki, subskrypcje, dzwoneczki.
Proszę tego.
O,
Taka kołyska.
O!
jak idealnie.
<laughs> Jak idealnie. Trochę się przekręci. No ten łańcuch się przedłuża to troszkę.
Siemaneczko, jak odczucia?
Bardzo fajno. Te kapci nigdy mi nie spadną.